Dług. Kiedy dziadek nie wziął odpowiedzialności za rodzinę, nie przyjął też poczucia tej odpowiedzialności, poczucia winy za to, co zrobił. Nie zaopiekował się swoją rodziną, nie zaopiekował się dziećmi, nie uznał ich i zaciągnął dług u tej kobiety, z którą miał te dzieci. Czy taki dług zaciągnięty przez dziadka może być dziedziczony? Tak. I pokazało się to ostatnio w ustawieniu, kiedy zapytałem klientkę, co ty myślisz o tym swoim długu w banku? Mówi, czuję poczucie winy. I od kłębka do końca nici doszliśmy do tego, o co tam tak naprawdę chodziło. O co chodzi w tym długu, który ona zaciągnęła. To dług dziadka. Dług wobec tych ludzi, którymi się nie zajął.